No, witajta w kolejnym odcinku. Klocki Legosy, patrzcie. Jak myślicie, co tu jest w tym pudełku? Klocki Legosy. Dostaniemy się do tego po chamsku z góry. No, <laughs> czułem, że dzisiaj coś fajnego znajdę. O, podróbka. Podróbka Lego. O, prawdziwe Lego. Nie. Lego, Lego. Dobra, widzicie? Chodzę już tak od godziny. Zbieram te różne rzeczy. Znalazłem <clears throat> przed chwilą na rejonie wywózki gabarytów. Będę szedł dalej i opowiadał. Słuchaweczki z obciętym kablem Panasonic, taki chyba dosyć fajny. Co tam jeszcze znalazłem? Drugie, ale to w kolorze czarnym, drugie słuchaweczki znalazłem w kolorze takim różowo-czerwonym, malinowym można powiedzieć. Dla kobiet. Dziś Dzień Kobiet. Wszystkiego dobrego życzę Wam, kobietki, żebyście się nie wkurzały na swoich facetów, żeby ci faceci nie byli pizdami, żeby byli prawdziwymi mężczyznami, żeby się nie bali czasem grzebnąć tu i tam, zrobić coś dobrego i złego. No, także no, w takim napięciu dzisiaj tak wędruję po tych śmietnikach. Czy znajdę coś, czy nie znajdę, czy to będzie dzień taki stracony, czy ten tydzień zacznie się też od wielkiego pierdolnięcia, czy nie. Czekajcie, muszę zgasić lampkę.
Może nie będę gasił. Poglądacie sobie te trelinki. W każdym razie, no, jak na razie jestem zadowolony z efektów mojej dzisiejszej pracy. Obszedłem dosyć spory kawałek miasta. Staram się zawsze zahaczyć wszystkie te takie najfajniejsze miejsca, które zawsze odwiedzam. I jak do tej pory nie zawiodłem się na tym swojej metodologii pracy śmieciarza, która polega na czym? Na systematyczności, dokładności i po prostu jak mam być gdzieś, to staram się być w danym miejscu, w danym czasie. Przed chwilą jeszcze znalazłem dosyć fajną komódkę. Starą. No, taki ciekawy, ciekawy egzemplarz. Niska, na krótkich nóżkach takich rozstawianych na boki. Ta komódka. Na pewno stara, bo miała okucia takie dosyć ciekawe i stare. Chyba podjadę po nią po prostu za chwilę i tyle. Co nie? Tutaj okien nie zabierają na gabarytach. Także to wszystko zostało, nie wiem. Niektórych rzeczy nie pozabierali. Ciężkie te klocki z 5 kilo. Jeśli uznać, że jest tych klocków Lego połowa 2,5 kilo, to niosę teraz 2,5 stówki średnio. Nie sprawdzałem, po ile teraz są klocki, ale kiedyś był, zależy od sortu, od jakiegoś tam sortu, czy grube, czy cienkie, czy fikuśne, czy proste, to na pewno powyżej 100 za kilo, 140. Także można powiedzieć, że parę stówek to niosę w ręce. Tylko to mnie boli, ta ręka. Muszę zmienić rękę, bo se ostatnio ją zwichnąłem. Piwo kołobrzeskie.
No, także dzisiejszy spacerek był bardzo ciekawy, interesujący. Lubię te spacery. Po prostu uwielbiam. Idę już do auta. W aucie mam tego wielkiego misia. Jako pasażer siedzi. Na miejscu pasażera. Z tyłu, w środku. Zajmuje, kurde, tyle miejsca, co ten taki grubas z PiSu. Fat motherfucker. Nie wiem, jak ma nazwisko. Ale jest taki, kurde, morda jak szafa trzydrzwiowa, ledwie się w ten telewizor zmieści. To zacytowałem przed chwilą, to nie ja wymyśliłem ten tekst. To z takiego sketchu z PRL-u. Szpital, coś tam. Z Bogdanem Smoleniem. Dzisiaj oglądałem przed wyjściem dziennik telewizyjny. Podali nowe statystyki. Polska jest pierwsza w Europie w ilości magistrów na 1000 mieszkańców. Pierwsze miejsce. No, pierwsze miejsce zobowiązuje, to nie ma to tamto. To wiecie, no to trzeba się starać. Ja jestem akurat magistrem inżynierem, więc bardzo się staram podwójnie. Również jako inżynier. Próbuję usystematyzować tą swoją sztukę spacerowania. Wydawałoby się, że te spacerowania to tylko jest przekładanie jednej nogi do przodu, a później drugiej. Ale zobaczcie, jak się to podejdzie do tego po inżyniersku, to jakie efekty można osiągnąć. No. Także polecam wam. Jeśli nie wiecie, co macie ze sobą zrobić w życiu, to do młodzieży idźcie na Politechnikę. Te wszystkie durne przedmioty wam trochę zryją beret, ale na koniec zobaczcie, jakie osiągniecie efekty. Niesamowite po prostu. Będziecie mieli taką zdolność wyszukiwania niesamowitych rzeczy w śmietniku. Mega.
Że nikt was nie przegoni. Nawet doktor ekonometra Niedzielski, który jest wybitny w swojej dziedzinie. Ekonometrzy, ekonomierzy, tak wyekonomierzył już, że mało tej Polski nam jeszcze nie rozpieprzył. Jeszcze mu mało brakuje, ale widać po nim, że jest wybitny i tak jak mówi, pewnie pracował na uczelni, jak wykładał. Sobie go tak wyobrażam, jak siedzę na audytorium i słucham, jak on wykłada. Tym swoim głosem takim. D, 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 D. I tak półtorej godziny. A wszyscy śpią po 5 minutach. To se to wyobraź to. Niesamowite, prawda? Ja bym tak chciał. A ja tak nie potrafię. Mówię w domu, wyłączać komputery, idziemy spać. I nikt nie słucha, nikt nie chce spać. A jakbym był takim Niedzielskim, tak bym powiedział tym jego głosem, wyłączać komputery, idziemy już spać, proszę iść umyć zęby. To oni już by szli jak zahipnotyzowani do łazienki. Już by spali. Nałożyłby pastę na szczotkę i już by spał. Ja bym był, kurde, wybitny po prostu. Ech, dobra. Macie tu darmowy stand-up. Numer konta podam później do wpłat. Voluntarily bilet możesz kupić. No, także wiecie. Subskrybuj ta i się nie bój ta. Bo widzicie, no, co dzisiaj znalazłem. Klocki Lego. Kolego, trzymaj ta się. Cześć.